Zadanie ostatnie w temacie równoległoboki, ale chyba najtrudniejsze, ponieważ jest na tak zwane dowodzenie. Wykaż, że jeżeli połączymy środki sąsiednich boków dowolnego czworokąta, to otrzymaną figurą będzie równoległobok. No, pozwoliłem sobie narysować dowolny czworokąt, czyli nie taki, który już jest równoległobokiem, czy trapezem, czy kwadratem. I zadanie jest takie, że musimy połączyć środki sąsiednich boków. No nie będziemy dokładnie odmierzać, ale powiedzmy sobie tak, że powiedzmy tu jest środek boku AB. Może opiszmy sobie w ogóle cały czworokąt AB, C, D. Tu będzie środek boku AB i niech to będzie punkt E. Tu będzie środek boku BC i niech to będzie punkt F. W tym miejscu zaznaczymy środek i po kolei to będzie punkt G. I tutaj dojeżdżając do końca, niech tu będzie mniej więcej środek, tu będzie punkt H. No i teraz mamy stwierdzić, że powstały czworokąt, który tutaj będzie, będzie równoległobokiem. Jak to zrobić? Przede wszystkim musimy wykazać, że jeżeli teraz połączymy, nie będę, może tak linijką delikatnie narysuję. Powstał czworokąt. Naszym zadaniem jest wykazać, że ten czworokąt EFGH jest równoległobokiem. Czyli musimy wykazać dwie rzeczy. Musimy wykazać, że boki są parami równoległe. Wystarczy tylko to. Bo można jeszcze do tego dodać, że muszą mieć tę samą długość te boki naprzeciwko siebie leżące. Ale może skupmy się na równoległości. Jak to zrobimy? Ja narysuję takie dwie dodatkowe rzeczy, które nam w tym pomogą, a mianowicie przekątne. Jedna przekątna AC i druga przekątna BD.
I teraz zacznijmy od wykorzystania czegoś, co my znamy. Mówiąc o środkach pewnych boków, powinno nam się od razu kojarzyć coś z trójkątami. I załóżmy sobie tak. Przykrywam tę część. Powstał nam trójkąt, może tak przykryję. Powstał nam trójkąt ABC. Powstał nam trójkąt ABC. I można powiedzieć tak. W tym trójkącie połączono środki dwóch boków. Boku BC i boku AB. Połączono środki. I my wiemy, że jak połączymy środki dwóch boków, to on jest równoległy do trzeciego boku i jego długość wynosi połowa z tego boku. Ale my, tak powiedziałem, nie będziemy skupiać się na długości, a na równoległości. Ale na pewno jeszcze raz, skoro widzimy trójkąt ABC, połączone środki boku AB i boku BC połączone, to znaczy, że z trójkąta ABC, tak żeby było oznaczone, odcinek EF jest równoległy do AC. EF jest równoległy do AC. Dobrze. Trzymajmy się tej samej przekątnej. Jeszcze raz przykryję ten dolny trójkąt. To teraz u góry nam powstał nowy trójkąt. Trójkąt ACD. Trójkąt ACD, w którym mamy środki dwóch boków, połączono je, to znaczy ten odcinek GH musi być równoległy do AC i jego długość musi być połową całego odcinka AC. Ale nas interesuje tylko to, że GH jest równoległy do AC z trójkąta ACD. I tu mam, może tutaj znajdziemy miejsce, z trójkąta ACD mamy, że odcinek GH jest równoległy do AC. Rozpatrzyliśmy jedną przekątną. I teraz spójrzmy tak. EF jest równoległy do AC. GH jest równoległy do AC. Czyli jeszcze raz. Jeżeli to jest równoległe do tego i ten odcinek równoległy do tego, to znaczy, że te wszystkie odcinki ten, ten i ten są równoległe.
Ale nas interesuje, że też wynika z tego, że odcinek EF jest równoległy do GH. Czyli z tych dwóch zależności możemy stwierdzić, że odcinek EF jest równoległy do odcinka GH. Już widzimy, że w tym czworokącie nowym, który nam powstał, ten odcinek jest równoległy do tego, czyli ten odcinek EFGH już jest co najmniej trapezem. Rozpatrywaliśmy tę przekątną. No to teraz była też i druga przekątna. No to przekroimy kawałek. Zacznijmy od tego dolnego trójkąta. Teraz widzimy trójkąt ABD. ABD. Dwa boki, na nich zaznaczono ośrodki i połączono. To znaczy, że ten odcinek jest równoległy do tego i jako długość jest połowa z tego. Ale nas interesuje równoległość. Czyli teraz z trójkąta ABD mamy, że odcinek EH, ten jest równoległy do BD. Dobrze. No to teraz przełóżmy na drugi trójkąt. Mamy teraz trójkąt BCD. BCD. I też mamy dwa boki, w których zaznaczono ośrodki i połączono je. To znaczy odcinek FG jest równoległy do BD i co do długości jest połową. Najważniejsze, FG jest równoległy do BD z trójkąta BCD. Będzie widać? Chyba tak. Z trójkąta BCD, z tego trójkąta, widzimy BCD, odcinek FG jest równoległy do BD. FG jest równoległy do BD. No dobrze. I skoro tak, skoro EH jest równoległe do BD i FG też do BD, i spójrzmy na rysunek, skoro ten jest równoległy do tego i ten do tego, to znaczy, że te wszystkie trzy odcinki są do siebie równoległe, a nas interesuje to, że i ten jest równoległy do tego, ten do tego.
Czyli podsumujmy, czyli z tego wynika, że odcinek EH jest równoległy do odcinka FG, do tego. Ten do tego. I wróćmy do naszego rysunku, bo to już powinien być koniec zadania. Co stwierdziliśmy? Wnioski były takie. Ten odcinek równoległy do tego, ten równoległy do tego, a zatem, skoro w tym czworokącie, który nam tutaj powstał, boki są parami równoległe, to ten czworokąt EFGH jest równoległobokiem. Czyli z tych dwóch zależności, tak żeby to ładnie wyglądało, czyli z tego i z tego, czyli z tych dwóch zależności, czyli że to jest równoległe do tego i to do tego, to czworokąt E, F, G, H jest równoległobokiem. To kończy zadanie, ponieważ boki są parami równoległe.